Słuchasz Radia Pryzmat, Staromiejskiego Centrum Kultury Młodzieży w Krakowie. Buch Travel.
Mówiąc o genezie Krakostopu, musimy sięgnąć wstecz do roku 2012, kiedy to grupa studentów krakowskich związanych z Akademią Górniczo-Hutniczą wzięła udział w jednym z autostopowych wyścigów z Gliwic i wówczas zafascynowana całą ideą podróżowania autostopem postanowiła w przyszłym roku zorganizować w Krakowie własny krakowski wyścig autostopowy, gdyż Kraków był taką czarną plamą na mapie autostopowych wyścigów w naszym kraju. Studenci ci przystąpili prężnie do organizacji w 2013 roku i pierwsza edycja Krakostopu wyruszyła do Werony, włoskiego miasta. Zwycięska, tak, przechodząc tym samym do historii krakowskiego wyścigu autostopowego.
Na pierwszym wyścigu.
Organizatorzy Krakostopu napędzeni wielkim entuzjazmem po sukcesie pierwszej edycji, gdyż warto podkreślić, że zainteresowanie przeszło najśmielsze oczekiwania organizatorów. Liczba chętnych zdecydowanie przerosła ten ustalony przez organizatorów limit miejsc, w związku z czym nikt nie zastanawiał się, czy druga edycja Krakostopu będzie organizowana, lecz od razu powstało pytanie, dokąd tym razem wyruszą uczestnicy Krakostopu. I w 2014 roku padło na Zadar, chorwackie miasto położone nad Morzem Adriatyckim. I tak oto w 2014 roku uczestnicy wyruszyli 30 kwietnia i tym razem mieli do pokonania ponad 1000 kilometrów właśnie na trasie z Krakowa do Zadaru. 165 par tym razem, limit miejsc wzrósł, czyli 330 uczestników.
I to też było maksimum, tak? To jest 165 par.
Tak, to było maksimum. Oczywiście liczba chętnych i tym razem była zdecydowanie wyższa. Jeśli dobrze pamiętam, to po niespełna ponad tygodniu ten cały limit miejsc się wyczerpał.
<laughs> Później.
Tak, jeśli chodzi o tego typu przedsięwzięcia, to tak na marginesie można wspomnieć, że tutaj taką magiczną granicą jest liczba 999 na 1000, ponieważ od 1000 mamy do czynienia z imprezą masową, wówczas są już zdecydowanie większe obostrzenia.
Tutaj trzeba też prosić o pomoc policję i tak dalej, także tu jest taka magiczna granica.
A myślę póki co.
Natomiast jeśli chodzi o limit miejsc w Krakostopie, to jakby nigdy z niczym jakoś sztywnie się to nie wiązało, nie byliśmy niczym skrępowani. Po prostu biorąc pod uwagę wzrost, ewidentny wzrost zainteresowania Krakostopem, ta liczba miejsc jest stopniowo, stopniowo podnoszona i mamy nadzieję, że tak jak w poprzednich dwóch latach, również w tym roku ten limit miejsc się zapełni i że będzie to rzeczywiście 400 osób, 200 par.
Tak.
A jak Krakostop wygląda na tle innych imprez tego typu w Polsce?
Tak, no jeśli mowa o statystykach, to tutaj ustępujemy pod względem wielkości tylko wyścigowi wrocławskiemu, który tutaj jest jakby takim numerem 1 na mapie autostopowych wyścigów w Polsce, natomiast Krakostop jest drugim największym wyścigiem autostopowym w Polsce. Jest jeszcze wyścig autostopowy z Poznania.
Czyli Krakostop przerósł swój pierwowzór z Gliwic.
Dokładnie tak.
No to już jakieś osiągnięcie jest.
To była taka inspiracja.
Tak. I można powiedzieć, że nie zajęło mu to bardzo dużo czasu.
Tak. <laughs> Tak. Bardzo szybko się studenci krakowscy <laughs> zorientowali, że jest to bardzo jakaś ciekawa inicjatywa i chętnie...
No, kto jest uczestnikiem takiego wyjazdu? Najczęściej to są sami studenci, czy też...
Tak. No tutaj nie tylko, natomiast no przede wszystkim Krakostop docelowo jest kierowany do środowiska studenckiego, przede wszystkim krakowskiego, natomiast oficjalnie udział w wyścigu może wziąć każda pełnoletnia osoba, która...
No nie tylko. No. Ujawniają się talenty autostopowe. <laughs>
Tak, także co warto podkreślić, bycie studentem nie jest koniecznym warunkiem do tego, by wystartować w Krakostopie.
No ale rzeczywiście pojawiali się jacyś inni ludzie też, tacy...
Tak, zdarzały się takie przypadki, że pojawiały się jeszcze osoby, znaczy osoby zarówno jeszcze w wieku powiedzmy maturalnym, czyli jeszcze jakby dopiero mające przed sobą życie studenckie, jak również osoby, które już studia miały za sobą, ale jakby były zapalone do tego pomysłu i również chciały wystartować.
No to jak rozumiem, najwięcej chętnych jest z Krakowa, ponieważ no tak jakby mamy różne imprezy z całej Polski, to Kraków jest tutaj przoduje, ale czy też pojawiają się osoby na tej imprezie z innych miast, innych województw?
Tak. Tak. Tutaj zdecydowanie dominował Kraków, natomiast jeśli chodzi o rozkład pochodzenia uczestników Krakostopu 2014, tutaj warto podkreślić, że spośród tych 330 uczestników aż 134 to uczestnicy pochodzący z Małopolski, na drugim miejscu województwo śląskie 46 uczestników, a na miejscu trzecim województwo podkarpackie 37 osób. Natomiast co warto podkreślić, Każde województwo miało przynajmniej jednego przedstawiciela w drugiej edycji Krakostopu. Także można powiedzieć, że
Cała Polska <laughs> brała udział w
tak, cała
Cała Polska jeździ z
Krakostopie.
Polska, dokładnie tak, cała Polska ściga się z Krakostopem.
Krakowa. A prowadzicie jakieś statystyki, czy osoby, które brały udział w drugiej edycji, brały też w pierwszej? Czy powtarzają się, tak?
Tak, nie dysponuję tutaj dokładnymi liczbami, ale z tego co pamiętam, to kilkanaście procent osób, które brały udział w pierwszej edycji, również brały udział w drugiej edycji.
No i teraz prawdopodobnie w trzeciej też wezmą.
No jestem przekonany, że biorąc pod uwagę,
Czyli musiało im się to spodobać. To jest ciekawy sposób spędzania.
jest to bardzo ciekawy sposób spędzania majowego weekendu, to bardzo spontaniczny, który pozwala przede wszystkim przeżyć niezapomnianą przygodę, no jak również pozwala poznać i nowe miejsca, i nowe osoby, nawiązać nowe znajomości.
A jak myślicie, co jest przewagą takiego wyścigu autostopowego ze zwykłym podróżowaniem autostopem? Znaczy ja też mogę wymyślić sobie nawet w tym samym okresie czasu, że jadę gdzieś. Ale jednak te osoby się zbierają, jadą w konkretne miejsce i biorą udział w jednym wydarzeniu.
No jest to pewnego rodzaju taka adrenalina też, bo chęć podróżowania, no można podróżować na wszystkie możliwe sposoby. No można autobusem, można samolotem, ale tu chodzi właśnie o podróżowanie na studencką kieszeń. <laughs> Także żeby to było jak najbardziej możliwie się da tanio, ale żeby to było właśnie w grupie i żeby to było właśnie z ludźmi, którymi się lubi, z którymi się spędza czas normalnie na przykład na zajęciach i żeby można było później powspominać właśnie wspólnie spędzone chwile za niewielkie pieniądze i po prostu, żeby to jakoś na przyszłość miało jakieś później odzwierciedlenie właśnie w takich wspomnieniach, w jakichś <laughs> przeżyciach.
Tak, no tutaj też warto podkreślić, że jakby możliwość wzięcia udziału w Krakostopie jest tylko, czy jakby obowiązkiem wzięcia udziału w Krakostopie jest tylko i wyłącznie dla dwóch osób, które startują w jednej parze, także nie można startować pojedynczo, tylko jest to wyścig dla dwuosobowych drużyn.
Samotnie. I co ciekawe, jeszcze mamy taką na naszej stronie internetowej, będzie taka parozłączka, że jeżeli ktoś by był samotny i szukał swojej drugiej połówki krakostopowej, nie mówię tu o połówkach od razu <laughs> mieszanych, aczkolwiek też się takie trafiają, ale jeżeli ktoś szuka towarzysza do podróży, to oczywiście może się odnaleźć właśnie na naszej parozłączce, gdzie każdy może się ogłosić i powiedzieć, że szuka kogoś, kto mu potowarzyszy.
O!
<laughs>
I to wszystko pojawi się w najbliższym czasie, kiedy ruszą zapisy na trzecią edycję Krakostopu.
Tak, zapisy ruszają w nocy, o północy dokładnie z 22 na 23 marca.
Warunkiem zarejestrowania się będzie wypełnienie formularzu zgłoszeniowego, który wszyscy znajdą na naszej stronie internetowej krakostop.pl. Tam trzeba będzie oczywiście powypełniać i wpisać parę danych, takich jak imię, nazwisko, numer telefonu, e-mail, PESEL, numer dowodu, rozmiar koszulki, gdyż warto tutaj, o taka dygresja, że jeszcze
Rozmiar kołnierzyka buta.
<laughs> propos koszulek to warto podkreślić, że jeśli chodzi o pierwszą edycję Krakostopu, to oficjalnymi barwami pierwszej edycji był kolor zielony. Wszyscy uczestnicy, którzy wyruszyli z Krakowa do Werony, byli przywdziani w zielone koszulki z logo Krakostopu.
Czyli to oni we własnym zakresie, czy to To może stąd wynikał ten limit, że mieli tylko te 105, 210 koszulek.
Nie,
Nie, nie.
Nie?
nie, zapewniam, że dla organizatorów żadna liczba koszulek do zdobycia nie jest straszna.
<laughs> To nie jest problemem.
Każdy uczestnik ma zagwarantowaną koszulkę. I tak dla odmiany w przypadku drugiej edycji kolorem Krakostopu był niebieski i tym razem te 160 par było ubrane w koszulki w barwach niebieskich z logo Krakostopu. Natomiast w tym roku, ścigając się na Rivierę Francuską, wszyscy uczestnicy będą przywdziani w koszulki koloru żółtego.
A propos samego autostopu, to warto powiedzieć coś o jego historii, ponieważ autostop to nie są tylko te trzy edycje Krakostopu, innych edycji, innych autostopowych imprez w Polsce i na świecie, tylko to ma trochę głębszą i dłuższą historię.
Oczywiście, no, w Polsce to zrodziła się ta idea takiego podróżowania autostopem. No już zrodziła się w 1957 roku, to były czasy PRL-u. I kiedy z inicjatywy studentów właśnie przemierzających świat, no
Czyli studenci zmieniają świat trochę.
to oczywiście przecież to młodzi ludzie, <laughs> wszystko jeszcze przed nimi, jeszcze się nie boją niczego, <laughs> to próbują, kombinują. I oni właśnie tak postanowili spróbować. A złapię może jakieś auto, bo to nie wiadomo, czy to, jak to jeszcze nazwać, czy to był ten autostop, czy to było <laughs> po prostu chęć podwiezienia. Może tak nie mieli też pieniędzy zapewne, ale tak zaczęli jakoś tak podróżować właśnie w ten sposób i wysyłali listy do takiego czasopisma dookoła świata. I wysyłali listy tych podróży. No i w sumie tak to czasopismo zaczęło je publikować w swoich łamach i zaczęło się właśnie ta taka informacja o tym rozprzestrzeniać.
I teraz taki bardziej oficjalny wyjazd autostopowy. <laughs> Rozpoczęło dwóch studentów i co ciekawe właśnie z Akademii Górniczo-Hutniczej. <laughs>
Czy nic tylko Krakostop to taka kultywacja tej tradycji autostopowej.
To tak, to wiesz.
Autostop od zawsze związany jest z AGH.
<laughs> No tutaj. I było to dwóch studentów, Tadeusz Sowa i Bogusław Laitl, którzy na wzór właśnie amerykańskich filmów, gdzie łapano stopa na wielkich preriach i tak dalej, pustych drogach, którzy właśnie postanowili, że ubiorą się tak jak właśnie tamci autostopowicze i chcieli ubrać sobie dżinsy, no ale w tych czasach no to dżinsy mieli tylko ci, którzy mieli ciocie w Stanach i tak dalej, więc próbowali sobie jakoś to uszyć. To nie dość, że uszyli sobie te dżinsy, jakkolwiek one nie wyglądały wtedy, uszyli sobie bluzy z czerwono-białymi pasami i przyszyli sobie herby swoich własnych województw, skąd pochodzą, żeby wyglądać fajnie. A co ciekawe, zatrzymywali auta z takim wielkim szyldem, na którym właśnie było napisane, że ten kierowca fajny chłop, co popiera autostop. <laughs> Więc <laughs> kierowcy, którzy na pewno się zwalniali, jeżeli zobaczyli takich dziwaków na drodze, <laughs> więc zapewne przeczytali coś takiego i zabierali ich. Ale jeszcze co ciekawe, poszli oni do komendy milicji, bo wtedy jeszcze była milicja w Krakowie, i poprosili ich o taką specjalny jakiś taki formularz, żeby im podpisali, że oni tutaj legalnie podróżują i to był taki pewnego rodzaju glejt, który dostali już i kierowcy się mniej, mniej bali ich <laughs> podwozić. I na pewno ich bardziej już chętniej zabierali swoim autkiem. No i to był rok właśnie, rok później, już w 1958 roku, już Krakostop zaczął się robić całkowicie legalny, <laughs> ponieważ powstały książeczki autostopowe, które można było kupić w biurach turystycznych, w kioskach ruchu. I taka książeczka była później, to tam wpisywało się przewoźników naszych, <laughs> czyli naszych kierowców, którzy zabierali, wpisywało się miasta, przez które się jechało. Również była specjalna strona na samym końcu, w której się wpisywało gospodarzy nawet, którzy przenocowali, tak jakby krakostopowiczów za darmo. I taką książeczkę, no trzeba było tam uiścić pewną opłatę za nią, ale było to pewnego rodzaju takie ubezpieczenie. I to taka, człowiek tak się stawał pewniejszy, jak jechał z czymś takim.
I co ciekawe dalej, co się działo. Pierwszy autostopowicz zamachał taką książeczką, ponieważ wtedy oni wyciągali te książeczki, stawali przy drodze i machali nimi. To było już 29 czerwca tego samego roku. I to był pierwszy, no a ostatni już autostopowicz właśnie z taką książeczką pojawił się na drodze w 1997 roku. No więc już dość trochę czasu minęło. I dlaczego wpisywano te różne osoby, dlaczego wpisywano kierowców i gospodarzy? No bo nie tylko na pamiątkę, ponieważ rozeszła się taka wiadomość, że będzie nagroda za to, kto najlepiej przewiezie autostopowicza, to zapewni mu tak jakby najlepszy komfort jazdy i nagrodą był samochód podobno. Dlatego kierowcy bardzo chętnie zabierali autostopowiczów, <laughs> przepraszam, bo już taki krakostopowy <laughs> synonim prawie.
Prawie synonim.
<laughs> A tak, tutaj dążymy w tym kierunku.
Oby w przyszłości taki już w popularnym języku stał się.
I właśnie jeżeli nagrodą miał być samochód dla kierowcy, to bardzo chętnie ich właśnie zabierano. A dla gospodarza nagrodą były sztućce, widelce, talerze, pościel, no ale to były czasy PRL-u, więc
I to była potwierdzona informacja, że rzeczywiście coś takiego było, czy to taka legenda miejska jest?
coś takiego można znaleźć w internecie, właśnie czytaliśmy o tym, że właśnie coś takiego, no ale prawdopodobnie musiał ktoś coś dostać, jeżeli tak bardzo właśnie w pewnym sensie ich zabierano. No i to taki właśnie fenomen tej akcji autostopowej w czasach PRL-u było właśnie takie zorganizowanie ruchu niezorganizowanego. Ponieważ PRL się odznaczył się tym, że wszystko musiało być sformalizowane, wszystko zapisane, czy to trzeba, czy nie trzeba, wszystko musiało być potwierdzone, do bazy wprowadzone i tak dalej. Dlatego była ta książeczka, było wszystko pięknie spisane. A z drugiej strony był ten ruch niezorganizowany, czyli ta chęć wolności u ludzi, przemierzania całej Polski, poznawania świata, poznawania różnych miast, ludzi. I to właściwie dawało pewne poczucie wolności w kraju troszeczkę skorumpowanym wtedy. No i dalej ciekawą osobą, ciekawą taką osobistością był pan Aleksander Malecha, taki najstarszy, najsłynniejszy polski autostopowicz, który powiedział, że lepiej raz zobaczyć coś, niż 100 razy o czymś przeczytać. O czym świadczy właściwie jego całe życie oparte o autostop, <laughs> oparte właśnie o podróże. I widocznie podróże dają dużo życia, dużo wprowadzenia, ponieważ ten pan przeżył 99 lat.
Co się bardzo ceni. Pisano o nim w gazetach jako senior Krakostopu, jako autostopu, <laughs> jako...
Autostopu. Myślę, że byłby dumny z tego, że w Krakowie jest Krakostop i wszyscy się przejęzyczają na ten temat.
<laughs> Tak, tak, na pewno. Tak, również pisał, że pisano o nim, że autostop jest także dla seniorów, że jest weteranem turystycznych wędrówek, że jest turystą długowieczności nawet, no co już podkreśla jego <laughs> wiek.
On jeździł po całym świecie.
Po całym świecie później. No, na początku wiadomo, każdy po Polsce zaczyna jakoś mniejszy lub <laughs> większy sposób, ale po całym świecie się rozeszła jego właśnie droga. No i jak się teraz, ciekawostką jest taką, jak się ubierali jeszcze autostopowicze, bo to nie ma tak, że można było byle jak. Można było, oczywiście, <laughs> tylko że tu się były dwie takie grupy. Jedni dbali bardzo o wygląd, a jedni nie. I to ci niechlujni tacy, tacy bylejacy, co się nie golili, a wchodzili w łachmanach różnych, tacy. To oni byli zabierani przez kierowców ciężarówek. A ci eleganccy, tacy bardziej schludni, byli właśnie zabierani przez samochody osobowe. I teraz jak wyglądał taki schludny autostopowicz? Bo on ubierał się w takie jasne ubranie, coś na kształt brytyjskiego munduru. Żeby to było takie ładne, taki hełm brytyjski miał na sobie. Nie wiem, skąd oni brali te hełmy i tak dalej, ale nie.
Ale wychodzi na to, bezpieczeństwo jest najważniejsze w czasie podróży.
I co ciekawe, i bambusowa laseczka. Bambusowa laseczka i plecak amerykański, w amerykańskim stylu. No to musiało dość ciekawie wyglądać na drodze. <laughs> Często jeszcze właśnie poruszali się w kapeluszach, bo taki kapelusz, wiadomo, zwraca uwagę, jeżeli ktoś idzie środkiem. Nie wolno było wychodzić na środek jezdni, ponieważ etos autostopowy tego zabraniał, żeby stawać na środku jezdni i zatrzymywać. Trzeba było stanąć z boku, ponieważ co tu jeszcze było takiego? Mówiono, że żeby zatrzymaj się na szosy z kraju według dobrego obyczaju. Czyli trzeba było zawsze przy kraju szosy stać i nie wychodzić autem na środek drogi. Co jeszcze właśnie były takie właśnie hasła ciekawe. Mówiono, że nie zabierzesz mnie i Zośki, to złamiesz w drodze wszystkie ośki, więc wszyscy <laughs> kierowcy bardzo chętnie zatrzymywali się, albo nuż się coś stanie, tak? No i jeszcze na przykład jak ktoś jechał jakimś lepszym autem, no to wystawiano szyld, że z góry pięknie dziękujemy i limuzyną również jedziemy. <laughs> Także to wszystko było przemyślane, wszystkie samochody były zaplanowane, jakimi można jechać. Kolejną taką grupą, która właśnie podróżowała autostopem, byli hippisi.
Ale hippisi, wiadomo, chcą łamać wszystkie obyczaje, <laughs> robić wszystko po swojemu, dlatego podróżowali bez książeczek, nielegalnie, będąc no, sobie samym panem. <laughs> I oni łapali stopa w dość ciekawy sposób, zresztą już pewnie dość znany <laughs> i tak często wszyscy żartują z tego sposobu, że no ale taka była prawda, że jeżeli dzielili się na takie grupki, jeżeli w składzie była kobieta, dziewczyna, ona stawała, wyciągała rękę, łapała stopa, a panowie leżeli w rowie i jeżeli ktoś się zatrzymał, no to panowie szybko wyskakiwali z tego. No i no kierowca chcąc nie chcąc, no jakoś to musiał się wytłumaczyć przed tą panią, że albo nie weźmie <laughs> tych panów, albo jakoś inaczej, bo pani bez panów mi powiedziała, że nie pojedzie. <laughs> Więc to taka była, takie właśnie różne historie <laughs> znaczy autostopu się nasuwają. Mówią, niektórzy autostopowicze, to co przeczytałam czasami na forach albo na różnych stronach internetowych, opisują swoje historie w bardzo ciekawy sposób, ale właśnie najciekawsze są to jeszcze z PRL-u, z czasów, kiedy jeszcze nie było to tak dostępne, że darmowe noclegi udało się komuś zdobyć nawet w Grand Hotelu w Sopocie, co też było wielkim wyzwaniem. Zdarzały się noclegi na izbie wytrzeźwień, chociaż to od razu uprzedzam, że autostopowicze byli całkowicie trzeźwi, ale właśnie z powodu tego, że gospodarze nie mogli im zapewnić należytego tak jakby noclegu, no czasami ktoś nie miał łóżka, czy tam coś tam, no to z wielkimi honorami przyjęli ich na izbie wytrzeźwień całkowicie elegancko. Również jest historia pewnej kobiety, <laughs> która no, nie miała, umarł jej mąż i po śmierci męża wymyśliła, że będzie zbierała swoim własnym samochodem z okolicy wszystkich autostopowiczów, podwoziła ich tak jakby do swojego domu, gdzie będzie im oferowała nocleg, ale nie za darmo. I teraz to się wszyscy śmieją, ale ona na następny dzień im kazała kopać ziemniaki, robić tam w polu różne czynności, koło zwierząt i dopiero później, jeżeli to <laughs> spełnione były takie warunki, puszczała ich w dalszą podróż.
Dobry
<laughs>
Tak zwana autostopowa pańszczyzna.
biznes sobie wymyśliła.
Tak. No nie ma za darmo. Ale pieniędzy za to nie chciała, jedynie troszeczkę pomocy, więc ciekawią mnie ludzie właśnie, którzy trafili na tę kobietę, <laughs> czy jeszcze by coś mogli wspominać. No i tak właśnie autostop tak jako zjawisko właśnie takie kulturowe, no wpłynął na kilka pokoleń Polaków. No <laughs> Jest to takie jakby szersze poznanie Polski, szersze poznanie świata, ale jest to zarazem takie poczucie bezpieczeństwa i wolności. No, jest to odzwierciedlenie to miało później w ubiorze, w muzyce, w sztuce. No, przecież nasze karlinstanki jedziemy autostopem. I to takie jakby taką szarą rzeczywistość PRL-u kolorowało jednak i pokazywało, że mogą się, <laughs> można inaczej jeszcze jakoś poruszać się właśnie w tym ustroju i jakoś inaczej sobie to po prostu podróżować i zwiedzać kraj.
To przybliżyłaś nam historię całego autostopu i teraz jak posłuchałem o tym wszystkim, widzę, że w obecnym świecie bardzo się to zmieniło. Już nie ma jakichś specjalnych ubiorów, wszyscy mogli podchodzić pod te niechlujnie ubrane osoby, bo sobie wszyscy idą tym, czym są, bo często podróżują. Ostatnio czytałem kilka książek, naprawdę dalekie podróże po całym świecie.
Tak, tak. Mhm.
Wszystko stopem, wszystko za darmo. Trochę żałuję, że nie ma już tej takiej kultury
Tak, no. No.
podniosłej dosyć podróżowania stopem.
Tak, no teraz jeszcze łączy się to już jednak z pewną obawą, no bo wiadomo, no już później zaczęto, troszeczkę ten autostop był pokazany w złym świetle i zaczęto to właśnie pokazywać w taki sposób troszeczkę, że to jest niebezpieczne i tak dalej, i tak dalej. No ale właśnie...
Znaczy na pewno też trzeba wspomnieć, że Krakostop też szedł w parze z rozwojem technologicznym i no ciężko w ogóle...
Widzę, że dalej mylimy się wszyscy. Ja też cały czas jak myślałem o autostopie, mówiłem krakostopy.
Tak, wraz na pewno potężny wpływ na rozwój autostopu miał rozwój technologiczny, no bo ciężko w ogóle porównywać autostop, tak jak opowiadała koleżanka w latach 50., kiedy nie było dostępu do telefonów komórkowych, do internetu, do GPS-ów i tak dalej. Natomiast no, w tej chwili bez wątpienia wszyscy autostopowicze, jak również w tym krakostopowicze, no mają tutaj zdecydowanie ułatwione zadanie, podróżując zarówno po Polsce, jak i po Europie.
No ale teraz właśnie tak nie chcą się niektórzy kierowcy zatrzymywać, no bo tak mówią, tyle jest właśnie środków transportu, tyle jest tanich różnych linii, a wy tu jeszcze autostopem chcecie jeździć, prawda?
Znaczy, wydaje mi się, że jak ktoś raz skorzysta z autostopu jako pasażer, to potem będzie już brał, bo wie, jak to wygląda z drugiej strony.
Mhm. Tak, tak, oczywiście.
Ja zawsze się śmieję, podkreślam, że autostop jest najbardziej spontaniczną formą podróżowania poza jazdą polskimi kolejami państwowymi.
<laughs> No tak, tak. Ja pierwszy raz jechałam autostopem z moją mamą własną do teatru, więc to <laughs> naprawdę też jest ciekawe. Po prostu nie jechało nic innego, tylko musiałyśmy skorzystać. To była pierwsza moja podróż autostopem jeszcze w podstawówce.
Nie trzeba od razu jechać na Rivierę Francuską.
<laughs> Tak, tak.
Ale można spróbować, do czego ja was bardzo zachęcam i
Myślę, że bardzo duża część uczestników trzeciej edycji to będą nowicjusze, którzy po raz pierwszy raz próbują swoich sił, co do tego nie mam żadnych wątpliwości.